Wieczorowo to motyw tegorocznego konkursu. Fryzury miały zatem wpisywać się w styl kreacji eleganckiej. Uczniowie prześcigali się w pomysłach. Na przygotowanie fryzury mieli dwie godziny.
Myślę, że to jest bardzo wysoki poziom w tym roku. Zresztą z, y, mamy uczestników z całej Polski. To też jest jakiś tam y, już odzew tego, gdzie pniemy się w górę. E, mamy ba- bardzo doświadczone jury, które pomaga nam tutaj w tym konkursie i zarówno uczestnicy e, też słuchają tych cennych rad od nich.
W jury zasiedli mistrzowie fryzjerstwa Sandra Kpodonou, Bartek Janusz i Łukasz Woźniak.
Podlegało ocenie wiele punktów, więc to nie jest proste. Przede wszystkim estetyka pracy, e, następnie e, cały ubiór oraz makijaż, e, później koncept, który jest zastosowany do kryteriów e, konkursu, czyli wieczorowa fryzura. E, Także jest parę tych punktów, a wybór nie jest łatwy, bo są naprawdę niesamowite prace.
No ja uważam, że młodzi ludzie są bardzo kreatywni i mają duże pole do popisów, tym bardziej, że jest teraz dostęp do internetu i można e, podpatrzeć, co robią na świecie, także e, mamy tutaj e, światowe trendy na pewno. Także bardzo się cieszę, że e, dos- e, mogę być jurorem w tym konkursie i obserwować, jak młodzi się rozwijają. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
W konkursie wzięło udział trzydziestu ośmiu uczestników z szesnastu szkół z całego kraju.
Była to moja taka wizja osobiście, sama wymyśliłam i no było dosyć stresu, ale jest, wydaje mi się,
Poradziłaś sobie. A jak powstawało to cudo na głowie?
e, jak powstawało, no na początku miało być to upięcie z pełnych włosów, całe upięcie duże, e, no był trochę problem, ale uznałam, że zrobię po prostu taki kokon na samej górze i loki dodam.
Zapytam modelkę, jak się czujesz z tą piękną fryzurą na głowie.
Mi się osobiście bardzo podoba. Fajnie wygląda. Najbardziej podoba mi się ta góra stricte.
Adepci fryzjerstwa naprawdę stanęli na wysokości zadania. Atmosfera przesympatyczna, organizatorzy też również stanęli na wysokości zadania. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik, ale czuję się ducha Antua Cierplikowskiego, który czuwa nad tym wszystkim.
Pierwsze miejsce zajęła Roxana Maruska z Zespołu Szkół w Gorzowie Śląskim, drugie miejsce Katarzyna Żurawska z Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa w Sieradzu, trzecie miejsce Aleksander Tomczyk z Łódzkiej Szkoły Mody, Kosmetologii i Fryzjerstwa. Najlepsi otrzymali puchary, nagrody i udział w szkoleniach w słynnych warszawskich salonach fryzjerskich.